Siemaneczko, witam was w pierwszej części z Minecrafta. W pierwszym odcinku z Minecrafta. Moi drodzy, muszę nazwać swój świat. Co pierwsze, przetrwanie dam se. Poziom trudności normalny też dam. Skrzyni bonusowej nie dam raczej. Będę dał niestandardowe biomy. Aktywuj kody, właśnie zachowaj ekwipunek. Cykl dzienny raczej też zostawię. No i co? Tworzymy. W tym świecie nie można zdobywać osiągnięć. Zestawy tekstur zmieniają wygląd bloku, przedmiotu, a nawet elementu menu. Wypróbuję. Magiczna latarnia to potężny przedmiot, który można stworzyć za pomocą netherowej gwiazdy od Withera. Czy musimy stworzyć... Czy wiesz, że netherowe gwiazdy da się zniszczyć za pomocą wybuchu? Netherową gwiazdę muszę mieć od Withera. A muszę sam zbudować Withera. Withera muszę sam zbudować. Więc, moi drodzy, ja muszę oglądać poradnik, jak szybciej da się zabić Withera i z czego można go wybudować. Bo z tego co wiem, bo da się z bloku śniegu i dyni zrobić bałwana. Ale musiałbym iść na zimowy biom bardziej. O kurde, nie ogarnąłem ziarna tego. Jasny gwint. Najgorzej. Nie ogarnąłem ziarna generatora. No jestem troszeczkę w czarnej dziurze. Zniszczmy sobie te kwiatki. Bo te kwiatki dają nam zabarwianie, więc... Pyk, pyk, pyk. A z tego barwnika da się zrobić niebieską wełnę, szalkerową skrzynię, gwiazdkę pirotechniczną, błękitny barwnik, jasno-niebieski barwnik, który można zdobyć z orchidei. Da się z lazurytu zrobić ten barwnik niebieski, fioletowy barwnik z tego, karmazynowy barwnik, niebieską świecę. Niebieską świecę z lazurytu? Dobra, ja bym musiał najpierw to wydobyć drewno. Wydobyć co pierwsze to drewienko.
Do stworzenia pierwszych narzędzi. Pyk. Patyczek. Okej. Kolejne drewienko. Kolejne deski. Pierwszy crafting. Lecimy. Okej. Więc tak, moi drodzy. O kurde. Na siekierkę mnie nie stać, więc wykopię jeszcze więcej tego naszego drewienka. Pyk. Pyk. Teraz wezmę tą pierwszą standardową siekierkę. No i... No to nie są standardowe itemy. O, dosięgnę jeszcze. O kurde, dobra. Wziąłem pierwszą wełnę. Pierwsza wełna mi się przyda na bank. Drewniana mi siekiera mi się szybko zużywa, więc... O! Widzę pierwszą rudę miedzi, moi drodzy. Widzę pierwszą rudę... Już pierwsze dwie rudy węgla, moi drodzy. Więc lecimy. Obyle trafię do wody. Tak, trafiłem do wody oczywiście. Superancko. No i dobra. Teraz trzeba będzie wydobyć pierwsze surowce nasze. Czyli kamień, bruk. Zatem, a nie kamień, bruk trzeba będzie wydobyć. Pyk. Aha, dobra, tak wejdę. Pyk. Pyk. Musimy wydobyć naszym drewnianym kilofem te nasze surowce. I musimy przeżyć naszą pierwszą noc. Musimy mieć dobry miecz.
Już musimy mieć dużo tego bruku. O ty, chamie. Krówko, chodź tu. O. Widzowie, nasza pierwsza ruda skóry oku! Prawie bym stracił itemy. Widzieliście? A tu nasz pierwszy stworek, czyli Creeper. Dobra, muszę iść od miejsca. Mamy żwirek, moi drodzy, mamy żwirek. Pyk. Level pierwszy doświadczenia. Musimy wydobyć bruk, bo musimy zrobić lepsze narzędzia. I piec musimy jeszcze mieć. Musimy mieć lepsze narzędzie i piecyk, żeby przytopić niektóre rzeczy, na przykład jedzonko od krówki, którą właśnie zabiłem. Pyk. Ale, że mamy pierwszy iron? Let's go! Mamy pierwszy iron, moi drodzy. Nie wykopię go drewnianym kilofem, więc muszę mieć kamienny. Pyk. A ja zrobię tu schody. No, zrobię tu schody. Pyk. Dobra, muszę wejść w crafting. 28 bruku. Nice. O! Mamy pierwszą skórzaną zbroję, czyli nasze buty. Pyk, piec. A musimy drewno, no właśnie, drewno. Kilof. Kamienny kilof się przyda. Siekierka. Z chęcią może się przydać. Piec wędzarniczy, nie wiem co to takiego. Okej. I tak mi się zaraz siekierka zepsuje, więc wydobyłem dwie pierwsze rudy naszego żelaza, a musimy zbudować łóżko jeszcze, moi drodzy. Łóżko mi będzie jeszcze potrzebne, bo musimy przeżyć pierwszą noc, moi drodzy. Więc szykuję kamienną siekierę. Jaką kamienną? Drewnianą siekierę. Drewnianą na razie siekierę wezmę. Ja mam na razie tylko jedną sztukę wełny.
A potrzebujemy 3 sztuki wełny, żeby mieć na... Musimy mieć 3 sztuki wełny, żeby mieć na łóżko, moi drodzy. A mamy już niebieski barwnik. A wy już wiecie z Minecraft, że barwnik zabarwia naszą wełnę i tym podobne te szalkerowe skrzynie. I świeczki różne. O kurde. Moja pierwsza siekiera oczywiście się zepsuła. Mamy kolejną skórę. Ale mamy pierwszą siekierę standardową. Kamienna siekiera. Zostało nam jeszcze 14 bruku. Bewsztyk nam się przyda. Widzę kolejną owcę, więc muszę jej troszeczkę ubić. Wełny pyk. Okej, kolejna wełna. Najczęściej ze zwierzątek wypada mięsko. Mięsko najczęściej wypada z owcy. A to jest oczywiście szara mała owca, więc nie będziemy mogli jej zabić. Od małych zwierzątek nie da się wydobyć ani wełna, ani jedzenia. Bo muszą te małe dorosnąć, żeby być większe. Oczywiście mamy kolejną wełnę, let's go! Mamy kolejną owieczkę, która oczywiście tutaj się pojawiła. Pyk. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, szybko crafting. Dawaj, dawaj, Byniu. Nie mam czasu. Dawaj, Byniu, szybciej. Pyk, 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 pyk. 3 wełny. Oczywiście. I cyk. Dawaj, pierwsze łóżko. Okej, przeżyliśmy tą pierwszą noc. Superancko. Więc mamy pierwsze łóżko nasze standardowe. Mamy oczywiście naszego pierwszego stwora, którego możemy zabić. Mamy... Spal się, oczywiście, dobrze, dobrze nam to idzie. <clears throat> W następnym odcinku z tej serii może będziemy mogli wykopać jeszcze niektóre surowce, czyli na przykład dirta za pomocą łopaty i wybudować nasz pierwszy domek. I będziemy mogli wybudować nasz pierwszy domek. Nie mamy węgla, moi drodzy. Bo węgiel to wolniej przepala, a drewno się najszybciej zużywa, jeżeli chodzi o piec. A węgiel najwolniej, więc muszę wziąć węgiel. Okej, dobra. Moi drodzy, mamy dużo bewsztyku. Jeszcze surowego, ale musimy jeszcze trochę uzbierać tego bewsztyku. Kurde, nie wiem po co mi jest, po co mi potrzebne jest nasienie. Zbudujemy pierwszą skrzynię. O, pierwsza skrzynia ideolo, moi drodzy. Wybudujmy pierwszą łopatę. No i miecz. Dobra. Itemów mamy dużo. Musimy mieć łopatę. Bo w kolejnym odcinku będziemy budować naszą chatkę dirtową. Pierwszą chatkę dirtową. A potem ją tak pięknie ozdobić. Dobra. Muszę... O kurde, prawie zginąłem, moi drodzy, prawie zginąłem. Wiecie, co mi jest potrzebne? Węgiel. A kurde, już chyba ominąłem. Chyba węgiel z 19 500 razy. Więc idziemy po nasz węgiel. Oskrobiałe drewno. I cyk! Siekierką też da się wydobyć. Ale siekierką to się wolniej wydobywa niż łopatą.
Wiecie, na co mi miecz? Do walki ze stworami mi jest potrzebny miecz. Ale siekierka też będzie potrzebna na walkę ze stworami. A mieczyk tym bardziej. Dobra. Mamy nasze pierwsze łóżko, mamy pierwszą przeżytą noc. Mamy pierwsze itemy. O kurde, mam crafting? Oczywiście, że mam crafting. Z 150 tysięcy razy zapominam o craftingu, moi drodzy. Oho! Mamy chatkę wariatów, moi drodzy. Mamy pierwszą chatkę, mamy naszą wioskę przed naszymi oczyma, więc idziemy obrobić wioskę od villagerów. O chłopie, moi drodzy, moi drodzy. Idziemy obrobić pierwszą chatkę villagerów. Tu jest białe łóżko, które nie jest mi do niczego potrzebne. Tu jest stolik. Jestem na górze, ale tu jest balkon, więc mamy pierwszą chatę wariatów, moi drodzy. Skrzynka, a w niej jedzonko! Let's go! Jedzonko! Jedzonko się zawsze przyda. Jabłuszka się przydadzą. Superancko. Jabłuszko. Nie jest mi potrzebne w ogóle nasionko. Chlibek jeszcze jest potrzebny. I ziemniak, który możemy przepalać, też może być potrzebny. Dobra. Mamy obrobioną naszą pierwszą chatkę z jedzonka oczywiście, bo w niej było jedzenie. Bo w niej było jedzonko. Widzicie? To się nazywają golemy, które pilnują naszych wiosek. To się nazywają golemy, moi drodzy. Mamy... Czyżby mamy blok żelaza? Nice. A tu możemy pohandlować z naszym villagerem. 15 węgla za szmaragdy, bo szmaragdy... Bo za różne rzeczy możemy wymienić na szmaragdy. A za szmaragdy na różne fajne rzeczy. Na przykład za 4 szmaragdy możemy wymienić za 4 szmaragdy... Kurde. Za buty 4 szmaragdy.
To jest blok żelaza? Kurde, gładki kamień! Myślałem, że to jest blok żelaza, ale jestem głąbem. Dobra, odłóżmy to. Żeby się pan villager na nas nie zdenerwował. Lepiej te pochodnie zostawmy w spokoju, bo villagerom może być potrzebne na noc oczywiście. Wiecie, z czego okradnę villagera? Z bardziej użytecznych przedmiotów, na przykład ze statywów alchemicznych. Ze statywów alchemika mogę okraść villagera. Cyk. Dobra, tutaj nic nie ma. Zrobię odcinki z Minecrafta gdzieś po 20 minut, moi drodzy. Tu byliśmy? Skrzynka. Oczywiście, że tu byliśmy. Dobra. Tu w ogóle byliśmy, no to idziemy dalej. Tu byliśmy? Jasne. Chyba tu byliśmy. Farmer. Albo to jest farmer, albo to jest rolnik, widzowie. Jedno z dwóch. No, rybak. 20 linek. 20 linek z pająka za emeralda i 3 emeraldy za wiadro z dorszem. O kurde. Dobra, okradnę owce, moi drodzy. Bo ta też ma dużo wełny. Aha, ten villager se poszedł. To jest piec wędzarniczy. Piec hutniczy, przepraszam. Hutniczy jest piec, więc... Myślałem, że to jest wędzarniczy. A to był hutniczy. Wędzarniczy inaczej wygląda, moi drodzy. Dzwon. Dzwon jest potrzebny, żeby przywołać villagerów do mieszkań, jak będą się pojawiać potwory. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kurde, tu też nic nie ma. Najgorzej. Tu są szyby, moi drodzy. Tu są szyby, które udoskonalają nasze domki naszych villagerów. Osioł jeszcze jest, superancko, osioł. Nie wiem, na co mi ten osioł w grze. Kamienne schodki. Schodki z bruku, moi drodzy, tak zwane. O, możemy wykopać sianko.
Za siano możemy wymienić pszenicę, a za pszenicę chlebek, moi drodzy. Więc taka ciekawostka za 500 tysięcy punktów. Ja sobie tak mówię po prostu. A jeszcze są dwa sianka, pyk. Obrobiłem villagerów z sianka, moi drodzy. Tu nic nie ma. Ja gdzieś w jednej chatce... To był crafting? Nie, już myślałem, że to był crafting, ale raczej nie, to nie był crafting. Dobra, muszę się schować w jednej z chatek villagera, bo zbliża się kolejna nasza noc. Bo zbliża się kolejna noc. A ja nie chcę oberwać. Dobra. Położyłem się, bo obok villagera. O kurde. Ja dziękuję. Dobra. Bierzmy siekierkę w dłoń. I idziemy w poszukiwanie kolejnych chatek. O, tu nie byliśmy akurat. Tu nie byliśmy chyba. Czy to jest ta sama miejscówka? Aha. Jednak tu byliśmy. A już chciałem obrobić chatkę. Zombie! O, ile tych zombiaków! Widzieliście to? Widzieliście, ile było tych zombie? 5 zgniłych mięsek. Zgniłe mięska też mogą być potrzebne. Właśnie tracimy głód, moi drodzy. Głód tracimy. No, głód tracimy. Tu też mamy 30 sekund głodu, ale to nic nie zmienia. Że tam, gdzie byliśmy, to też był głód. <laughs> Dobra. Idziemy w poszukiwanie kolejnych hacjendek? Bo mi się wydaje, że tu nic nie ma w tych hacjendach. Że tutaj nie ma w tych hacjendach nic ciekawego. No, wioska jest dosyć mała, moi drodzy. Wioska dosyć mała.
Jeszcze są hacjendy z bruku. Dobra. Możemy już powiedzieć jasny gwint. O, skrzynka. Kolejne jabłuszka, kolejne chliby, kolejne ziemniaki. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Ale ile mamy jabłek? 17 jabłek mamy. Ale my jesteśmy w to do... Villager mnie zamknął! O ty chamie! Chyba villager mnie zamknął. A tu byliśmy? Bo mi się wydaje, że tu nie byliśmy. Też mi się coś przynajmniej wydaje, że tu nie byliśmy akurat. Ja słyszałem pająka. Pająka słyszałem. O! Kolejna ruda żelaza. Superancko. Ale my jesteśmy dobrzy w to wydobywanie. Mamy już rudę żelaza. Moi drodzy. A to nie wiem, co to ma na celu. Jakieś zadaszenia i tak dalej. Ale dobra, moi drodzy, wioska nie jest taka duża, jak mi się wydaje. Wioska nie jest duża. Z 5000 razy tu byliśmy, no i nic ciekawego nie ma w tych skrzynkach. Więc, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek z Minecrafta. Ja się z wami oczywiście żegnam, bo to był bardzo ciekawy odcinek z wydobywaniem i zasypianiem. Do zobaczenia. Cześć, to mówił dla was Dżodżo z wioski villagerów w Minecrafcie. Do zobaczenia, cześć!